Witamy już bezpośrednio na bystrzyckich ulicach. Tuż obok nas Aleja Kryształowa, która została zainicjowana w minionym roku przez odlew kryształowy Kazimierza Kutza, znanego reżysera polskiej kinematografii, a dzisiaj kolejne odsłony właśnie kolejnych reżyserów, artystów związanych z polskim filmem. Ale żeby oczywiście nie zdradzać szczegółów, już za chwilę właśnie z tego miejsca, tak jak teraz yy, widzicie Państwo bezpośrednio nasza stacja T V news kropka com kropka p l pod tym samym adresem, jak również wymieniam nazwę stacji, będziemy mogli oglądać cały przekaz tego wydarzenia. Mam nadzieję, że pogoda i nastroje dopisują Państwu, bo u nas w Bystrzycy bezpośrednio pod niebem piękna pogoda, nastroje dopisują, coraz więcej mieszkańców i gości. Przyjeżdżają też przedstawiciele stacji lokalnych, telewizji, prasy krajowej. Mam nadzieję, że będzie to udane wydarzenie, do czego serdecznie Państwa zapraszamy.
Ja z tej strony, bo to do mnie bliżej.
Szanowni Państwo, myślę, że takiego wydarzenia Bystrzyca Kłodzka jeszcze nie miała. Ja bardzo ogromnie się cieszę, że cudownymi gośćmi, którzy do nas zawitali, są pan Jerzy Hoffman,
Brawa, Jerzy Hoffman. Witamy w Bystrzycy, panie Jerzy, bardzo nam miło.
pan Krzysztof Zanussi,
Krzysztof Zanussi. Nie wiem, jak on to zrobił, ale przyleciał z Krakowa przez Warszawę i dotarł do Bystrzycy. Chyba zna tutaj jakieś lotnisko gdzieś.
a mamy, mamy, i pan Robert Gonera.
Robert Gonera. Prawie, prawie ziomal właściwie. Tutejszy, podobno jakaś, podobno jakaś nieruchomość gdzieś w pobliżu. Tak.
Bezprawie, bezprawie. Szanowni Państwo, pan Jerzy Hoffman. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku scenarzysta i wybitny reżyser. Myślę, że trylogię wszyscy Państwo oglądaliście i oczywiście też Bitwę Warszawską. Wszystkie te filmy łączy niesamowity kunszt i myślę, że na pewno zapadną wszystkim Państwo w pamięci.
Pan Krzysztof Zanussi. Myślę, że nie jest personą non grata w Bystrzycy Kłodzkiej, gdyż jeden z tytułów jego filmu, przepraszam, gdyż jeden film nosi taki tytuł. Drodzy Państwo, myślę, że nie trzeba mówić o tym, że jest reżyserem kilkudziesięciu filmów. Brat naszego Boga i jeszcze innych. Dlatego, proszę Państwa, cieszę się ogromnie, że takich mistrzów gości dzisiaj Bystrzyca Kłodzka. Ale pan Andrzej Sołtysik zdradził już tutaj.
O, dzień dobry Państwu, witam serdecznie, bardzo mi miło, że w takim gronie człowiek potrafi zrobić trzysta kilometrów, żeby się ogrzać w świetle takich ludzi jak nasi goście.
Witamy go oczywiście.
Naprawdę dziękuję, że tu jestem, pani burmistrz, i bardzo mi miło. I kontynuujmy, bo jest trzeci bohater.
Tak, tak, proszę Państwa, tylko tutaj pan Robert Gonera zasłonił się chyba tą jedną płaskorzeźbą. Chcę, żebyście Państwo go również zobaczyli. Pan Andrzej Sołtysik już zdradził tajemnicę, że tak jak powiedział, w zasadzie to ziomal, bo łączy go z Bystrzycą Kłodzką pewna rodzinna nieruchomość. Także panie Robercie, dziękujemy, że te tereny są dla pana znane. I proszę Państwa, zaczynał w Marcowych Migdałach. Myślę, że też pamiętacie go Państwo z Tadeusza w Janie Pawle drugim, ale też i dubbing nie jest mu obcy. Za chwilę zostaną odsłonięte ich płaskorzeźby, tych naszych wspaniałych gości. I proszę Państwa, to dla nas zaszczyt i honor, że Państwo przyjęliście nasze zaproszenie. Jesteśmy niezwykle dumni, że Państwa część w kawałkach odrobiny kryształu pozostanie w Bystrzycy i będzie naszym mieszkańcom codziennie o Panach przypominać. Uczyniliście bardzo dużo dobrego w swoich, w swoich pracach, w swoim życiu, czego też życzę, abyście Państwo jeszcze przez długie lata dużo tego dobra czynili. Dziękuję Państwu bardzo.
Pani burmistrz Renata Surma. Dla niej też wielkie brawa, bo jest naszą gospodynią, inicjatorką. Poczęstowała nas przepysznym obiadem i, i, i świetną atmosferą.
I jeszcze, proszę Państwa, musicie wiedzieć o jednej osobie, myślę, że też ogromnie ważnej. Tą osobą jest pan Konrad Tomaszewski. To dzięki niemu te płaskorzeźby tutaj dzisiaj zaistniały. Jak zwykle jest bardzo skromny i gdzieś się pewnie schował.
Konrad Tomaszewski. No właśnie.
Konradzie, gdzie jesteś?
Niech się pokaże. Konrad, Konrad Tomaszewski, prosimy do nas.
Konradzie, chodź proszę.
Prosimy bardzo. Autor, autor, jak to się mówi, prawda? Autor, autor.
Autor, tak.
Dziękujemy, Konradzie.
Pani burmistrz, czyli zatem co, teraz oddajemy głos naszym gościom, czy odsłaniamy?
No myślę, że Państwo powinni już zobaczyć, jak wyglądają płaskorzeźby. To może najpierw poprosimy o, o odsłonięcie. Pana Hoffmana Jerzego tutaj poproszę. Momencik, momencik, zobaczymy. Proszę z tej strony stanąć. Trzeba będzie mocno szarpnąć, panie Jerzy. Poprosimy o fanfary.
On ci to, on. On ci mój. No właśnie, jeżeli panie macie jakieś chusty, to można Hoffmanowi teraz narzucić.
Tak jest, drodzy Państwo, na pewno to imponująco będzie wyglądało wieczorem, kiedy te twarze są podświetlone i będą widoczne z daleka.
Świetne odsłonięcie, panie Jerzy, gratulacje, jest pan w Bystrzycy.
Dziękujemy.
A teraz, a teraz następne odsłonięcie.
Jest już pan z nami, tak. Następny nasz bohater.
Bardzo prosimy pana Krzysztofa Zanussiego. To jest, to jest ten kierunek, pani burmistrz, tak? Dobrze, dobrze.
Nie mam ściągi, ale...
Uwaga, poprosimy o fanfary. O fanfary, teraz fanfary.
Strachem to robię.
Powoli, panie Krzysztofie, powoli, mamy tylko jedno ujęcie.
Ja na Facebooka puszczę, będzie więcej.
Krzysztof Zanussi.
Dziękujemy, kochani.
Także w okularach. <laughs> Panie Krzysztofie, dziękuję za współpracę teraz aktorską przy odsłonięciu i Robert, Robert Gonera.
Zapraszamy, panie Robercie.
No, jak żywy, no.
Prosimy o fanfary.
Bez okularów.
Gonera. His name is Gonera, Robert Gonera.
Dziękujemy. A teraz, szanowni państwo, oddajemy głos naszym bohaterom.
Bardzo proszę, panie Jerzy, witamy serdecznie w Bystrzycy raz jeszcze.
Dzień dobry Państwu. Przepraszam bardzo.
Jestem naprawdę wzruszony. Czy można, pozwoli pan mi coś powiedzieć? Przepraszam bardzo. Chciałem bardzo podziękować panu Tomaszewskiemu, autorowi naszych podobizn. Chciałem bardzo podziękować pani burmistrz, zarządowi miasta za przytulenie nas tutaj
Wspaniała kobieta, wspaniała matka. Krótko i na temat.
i
Brawo!
serdeczne dzięki za zaproszenie nas tutaj, a Państwu za przybycie. Dziękuję serdecznie. No jesteśmy trochę takimi reliktami kultu jednostki, bo mamy za życia pomniki.
Oj, to jest źle.
No,
Ale prawdziwymi. Ale prawdziwe pomniki.
no, proszę Państwa, jesteście widzami naszych filmów i jesteście tymi, dla których te, te filmy robimy, czyli kimś najważniejszym, bo film bez widza nie istnieje.
Tak.
Jest martwy. Żeby Państwo nie myśleli, że tylko mężczyzn, dla mężczyzn zrobiłem filmy, to dla kobiet również zrobiłem Znachora.
Tak.
A
Super!
jeszcze raz dzięki. Krzysiu, powiedz coś, bo ja po prostu zatyka mi gardło.
Zatyka ci gardło ze wzruszenia, bo jesteśmy rzeczywiście wzruszeni.
Krzysztof Zanussi.
Powiem Państwu tak z moich rodzinnych wspomnień. Ja jestem z rodziny ludzi, którzy coś budowali. Mój pradziad, dziad, wszyscy byli budowniczymi. I mój ojciec był załamany, kiedy dowiedział się, że chcę robić filmy. Mówił, co po tobie zostanie? No nic nie zostanie, celuloid, przecież to śmieszne. To, to z tego się grzebienie robi. I teraz, no niestety mój ojciec już odszedł, ale mógłbym tam gdzieś mu w zaświatach powiedzieć, pewnie celuloid zginie, ale zostanie w Bystrzycy ten kawałeczek, który mnie przypomina. I za to jestem wam bardzo wdzięczny.
Panie Krzysztofie, galopem, galopem i cwałem.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo, klasa.
Dziękujemy pani, pani burmistrz, za strasznie ciepłe przyjęcie. I jakieś takie niezwykłe wyróżnienie. No jest nas tylu, a wyście nas akurat wybrali. To bardzo wzruszające i bardzo będę pamiętał o Bystrzycy.
Najlepsi z najlepszych.
Mam nadzieję, że dojadę do was, kiedy będziemy tu mieli, mam nadzieję, premierę filmu kręconego Filmu, w którym ja jestem producentem, a reżyserem jest Agnieszka Holland, ale który tutaj właśnie w Bystrzycy powstawał i zimą, i latem. Także te związki są głębsze, niż się na pierwszy rzut oka wydaje. Śliczne dzięki.
Bardzo dziękujemy.
I my już dzisiaj zapraszamy.
Panie Krzysztofie, tak, to piękna też zapowiedź właśnie tego, co może jeszcze być w Bystrzycy niebawem. Robert Gonera.
Proszę Państwa, ja bardzo jestem nienawykły do takich historii. W zasadzie zdarza mi się to pierwszy raz i troszkę ciągnąc wątek, e, krótko bardzo, e, pana Krzysztofa, to ja również dzięki mojej mamie, która mówi, gdzie pójdziesz do szkoły teatralnej, człowieku? E, I wbrew jej decyzji, w gruncie rzeczy przyjechałem tu pierwszy, nie pierwszy raz już, bo jeździłem w te okolice masywu Śnieżnika jako, jako, jako młodszy chłopak, ale po maturze przyjechałem uczyć się tekstu do szkoły teatralnej. I wielkie moje zdziwienie było, kiedy w, w Siennej, gdzie jeszcze nie było stacji narciarskiej Czarna Góra, e, patrzę, film kręcą i to do nas się zwrócono, mówi, może byście zagrali w filmie. I oto, no to mówię, no czemu nie? Nazajutrz w takim razie w Bystrzycy Kłodzkiej macie się zameldować na, na stacji kolejowej. I dzisiaj jak przyjechałem do tego miasteczka swoim samochodem, to pierwsze kroki właśnie patrzę, o, jest ta stacyjka. I tu, proszę Państwa, padł pierwszy klaps dla kilkudziesięciu filmów, być może dzięki którym jestem tutaj wśród tak bardzo poważnych gości, e, wymieniony moją twarzą. E, padł pierwszy klaps na tej właśnie mojej twarzy. No i, i zostanie pamiątka po tym. I ta krótka anegdota. Bardzo serdecznie dziękuję pani burmistrz. E, nie wiem, czy, czy była wiedza po tej stronie. E, kręciliśmy tu też z Bogusławem Lindą sezon na Kleszcza później, więc... Na Leszcza, przepraszam. Dziękuję bardzo serdecznie i dziękuję Bystrzycza, Bystrzyczanom, że tak licznie przybyli na to odsłonięcie.
Sezon na Kleszcza trwa, Robert.
Dziękuję bardzo.
Robert Gonera, dziękujemy bardzo. To, to, jest, to jest też taka opowieść, drodzy Państwo, potwierdzająca, że rzeczywiście Bystrzyca no, jest miastem z filmu, że Robert też przypomniał to zdarzenie, że jakiś pierwszy klaps, patrzę, film kręcą. No właśnie. I to, i to znowu Bystrzyca.
Nie, nie, właśnie to był Krzysztofa Krause, Nowy Jork, czwarta rano.
Nowy Jork, czwarta rano, rano, tak. Krzysztof Krause był tym reżyserem. No właśnie.
Ja myślę, że teraz wszystkich Państwa zaprosimy, aby spokojnie przejść do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i tam nastąpi spotkanie z naszymi bohaterami i też wymienimy się, drodzy Państwo, pewnymi wspomnieniami.